Działanie w świecie 3D. Mogą być niektóre osoby, które boją się działania w 3D. Dużą zmianą było dla mnie to, że zaczęłam w internecie wrzucać więcej mojego życia, takiego 3D życia. Ja mam jakiś skincare, że ja nakładam lampę z czerwonym światłem na noc. Ja sobie być może robię jakieś masaże, że ja nakładam maseczki, coś innego, nie? Nie pokazuję, że nie wiem, że siedzę tylko afirmuję albo tylko medytuję, bo to nie jest prawda. Ale prawdą jest to, że ja te wszystkie rzeczy robię, słuchajcie, z miłości do siebie i z przyjemności. Ja nie robię tych rzeczy, bo kiedyś robiłam. Kiedyś robiłam te rzeczy właśnie z takiego przymusu, bo myślałam, że tylko to mi da efekty. Nie, ja dalej, słuchajcie, wiem, że najlepsze efekty w życiu da mi moja wewnętrzna przemiana, energetyczna, przekonaniowa. Z tego poziomu miłości i świadomości wybieram robić to, co przyniesie mi radość w tej rzeczywistości fizycznej. Ja się nie boję. Ja się nie boję robić rzeczy w 3D, bo ktoś by mnie nazwał złym mentorem. Ja wiem, że jestem świetną mentorką. Jestem świetną mentorką manifestacji życia, balansu pomiędzy tą rzeczywistością spirytualną, czy tą w 5D, a rzeczywistością fizyczną. Dlaczego? Dlatego, że wiem, że kreuję sobie życie takie, jak chcę i natychmiastowo przenoszę swoje wizje do rzeczywistości. To jest właśnie to, że nie musimy się wstydzić, nie musimy się bać, że za dużo pogrzebię w 3D, że za dużo robię w 3D. Jak masz ochotę, to rób. Musisz uważać, aby to, co miało być unikaniem limitacji, działania z limitacji, nie stało się limitacją samą w sobie. Nie mogę działać w 3D w ogóle i nie mogę nic robić w 3D, bo przecież ja muszę manifestować i muszę najpierw to zmienić wewnątrz, żeby to nie zabraniało ci robić rzeczy, które ty kochasz. Może ty chcesz robić ten skincare, może ty chcesz sobie kupić jakieś kosmetyki, może ty chcesz iść do dietetyka, może ty chcesz być na jakiejś diecie, może ty chcesz iść i zrobić jakiś konkretny trening. To są rzeczy, które możesz chcieć robić i one nie zabiorą ci tego, że dalej jesteś świetną osobą, która świetnie manifestuje.